To prevent a goal then.
Alexander-Arnold is standing over this one, and he's going direct.
O, za mocno. Chociaż? Dobra. Chciałem, że za mocno, ale git było.
That is delicious! A finish right from the top drawer.
Zubimendi co zrobi? Cyk, zakręci. Cyk. Heh. X D. Jeszcze. A. Półka nie pokaże.
Looked it.
Dobra. Trudny, wolny będzie, ale coś tutaj popracujemy.
So the last big chance perhaps before half-time.
Yeah, plenty of jostling in that box. They just need a good delivery.
Zobaczymy.
Great strike, but the keeper...
A. No akcja dobra tu była. Wrzuta i rozjebane. W ogóle typa tak rozpierdoliłem. Jeszcze jedna akcja była fajna. Bez asysty, Pedri. Tu już się tak z nim trochę bawiłem. A, wyszło jak wyszło. Zubimendi co zrobi? Cyk, zakręci. Cyk. Heh. X D. Jeszcze. A. Półka nie pokaże. Weszła mi z trzydziestu jeden metrów, zobaczcie, czekaj. Jeszcze raz powtórkę, jak to teraz? trzydzieści jeden metrów. A to idealnie musi wejść, nie? Dasz radę wtedy. Zajebać tak. Gramy event Liga Angielska. Poprzedni mecz przegrałem dwa cztery, top sześćset świata, to ciekawe. No i cóż, no powiem ci, że na takim evencie ma takich zawodników z Ligi Angielskiej, ty. Grał w pierwszej lidze kiedyś, więc myślę, że będzie bardzo ciężko wygrać. No i powodzenia, panie Damianecku, no. Powodzenia, tarararara. dwa do czterech przegrałem poprzedni mecz.
Well, here comes a crunch game.
To też sześćset świata, nie?
So much depends on this. Expectation and nerve.
Ale miał farta i wydaje mi się, że mogłem go pokonać, nie?
It is indeed a heady mix.
Także
Well, colour and passion just oozing from the stands here.
tak to bywa, nie?
These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it.
No zobaczymy. O ile jest lepszy ode mnie chłop.
We have already started here.
Yy, dobra, traci piłkę. Jakieś małe boisko jest w ogóle, nie?
Well, there are plenty who say that Robbie Keane is one of Ireland's finest.
So what's the view of another of Ireland's finest, Jim?
Okej. Ale jego zawodnicy zapierniczają, czekaj.
I, I'd have to go along with what you've just said, Peter. You know, he's a, a precocious talent since a, a young age.
Ale dziwne te boisko jest, nie?
Um, he's grown into an all-round creative forward now.
Takie małe. Jakieś mini boisko to jest.
He's just capable of, of making those little runs in behind or dropping deep to, to link the play up.
City ma takie małe? E, nie wiedziałem.
And I certainly would have liked to have had him around in my time.
Dawaj, dawaj.
And here's Saka.
Spróbujemy bez żadnych przekleństw wygrać.
Looking to go deep. Terrific header!
No pierwsza akcja dla nas była git.
And the keeper has reacted superbly there.
Really anticipated that well, didn't he?
Ale zobaczymy.
Can he get on the end of this?
No właśnie, tu się boję, że ta obrona nic kurwa nie robi, no.
Back into the middle. Look at the space here.
No stary kurwa, co wy kurwa śpicie?
Robbie Keane showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
To mnie właśnie wkurwia w tej grze, że kurwa nagle obrona śpi, kurwa. Dobranoc.
Rice.
Miłych snów, kurwa mać.
And it's Timber. Gets a good foot in there.
Ja jebie, kurwo jebana.
Now it's Bale. No, that's been intercepted. Anything noteworthy in the early part of the match, Jim?
Skurwiała, kurwo.
Well, I think both teams probably feel it's, it's too early for either to start taking real...
Ja pierdolę.
And the shot!
Nie wiem, kurwa mać.
It's
Taka gra to.
in! It is a good finish. The odds were against him.
No, grajmy tak jak my umiemy
Little matter.
Yeah, he won the jostle, and it was a very good finish, and I think he'll go away feeling pretty good about that one.
najlepiej i tyle. Może zrobimy comeback, tak jak na, na kanale już było, nie, że zero cztery, jakbyśmy mieli trzy cztery, nie?
I doubt very much that this was in the script.
No, musimy luźno grać po prostu.
Looking for a runner. Chips it through. That is a brilliant interception.
Już to było blisko, no. Było blisko, serio, i teraz nam strzelą, bo my obrony nie ogarniamy, no.
Vieira. Arsenal are behind here despite their domination of possession.
No i co jest, kurwa, grane, stary?
Oh, super find. Just the goalkeeper to beat.
Czemu on tak zapierdala tym gościem, kurwa?
Threatening run, but a measured piece of goalkeeping.
He stood his ground brilliantly until he actually needed to act, and uh, everything he, he did there was, was spot on.
Ja cię kręcę, no. Aha, no fajne podanie, spoko.
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
Dobra, gramy jak najlepiej umiemy i tyle po prostu.
Great defending, strong and determined.
Tak, umiemy najlepiej i tyle.
Now it's Welbeck.
Się nie stresujemy.
And here's Eze. And they're back on the ball again. And Welbeck!
No i nie strzela. No i a ja zrobiłem wszystko, co umiem, nie?
Oh, fine stop from the keeper.
W tej akcji.
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
Po prostu zawsze mi siedzi bramka, nie?
Arsenal with their first corner, the first in the game for either side, actually.
No i nic, no. Tutaj. Tak zrobimy. Chyba było dobrze.
And he shoots!
Ojej, jakby lekko, lekko trzeba.
He's hit it first time.
Calafiori really needed everything to come together then at the precise moment.
Kontrującą. Kontrującą trzeba lekko walić.
Uh, not easy.
No dobra, gramy najlepiej jak umiemy i tyle. No to w dupie, że ma lepszy skład, nie?
That has been cut short.
Van Dijk.
W dupie mam to, kurwa, nie tu!
Pass somewhat off target. He's found the way through.
Kurwa, czemu on tak pomyślał ten typ?
Can he finish? Well, there's contact there one way or another. Oh, it's a penalty.
I karny za nic, pewnie.
Arsenal could not have chosen a worse moment.
Już karny za nic, kurwa, tam nie było faulu totalnie.
The chance to pull further clear.
I gdzie mi, kurwa, wali? Środek? W lewo, prawo, mamy w lewo. No, mogłem w prawo, no.
Calm as you like, and they're running away with it.
Ale karny, no za, ja pierdolę!
A time for a cool head, and that is precisely what he showed.
Za co ten karny?
I just think the keeper committed himself too early.
Kurwa, mać! No dobra, gramy jak najlepiej umiemy, ale wiesz.
Things starting to look very comfortable.
Gorszy skład.
Well, now's the time you can afford to be more daring, Peter.
Drugi mecz w tym miesiącu.
It may be tempting to sit on this, but I'd say go and grab a third.
O Jezus, no i czy mu kurwa rąk nie wywaliło, no.
And that's a simple one for the keeper.
Arsenal really can't go chasing this game too soon.
Spokojnie, jak przyjmiemy pięć zero, nic się nie stało.
Any rash decisions now could see them lose it.
Dawać tą piłkę, kuźwa.
Calafiori threads one in.
Dobrze jest. No.
Oh, he had to make that, and he did make it.
No. <laughs>
Oh, that was vital.
Hydraulika!
Now, this could be a chance. Van Dijk.
Jezus Maria.
Time and again, they are repelled.
Hydraulika!
Rodri.
Karny za nic, kurwa!
And it's Bale. Now it's Scholes.
Such good technique.
He's shifting through the gears here.
O, o!
Danger averted for now.
Nie od się kręcę, synek to...
Throw in.
<laughs> Eze beze, w której ręce, kurwa.
Van Dijk gets across to intercept that.
No, strzelmy jakąś honorową, no i nie bądźmy tacy, kuźwa.
White. And he's straight offside.
Nie wiem, podaj do przeciwnika, oddaj. Ta, pewnie, ja pierdzielę.
Goes for goal! And he has kept it out somehow.
That's very, very good.
<laughs> No przecież ja w ogóle tak nie chciałem mocno tam po ziemi zawalić.
You can't ask for much more than that. Well, height could make all the difference on, on these set pieces.
Ale dobra, grajmy jak umiemy najlepiej, tyle.
And it's White.
Tu się nie stresujmy tym.
Oh, that is a good ball to find him. Oh, what's he giving here?
Nie karny za nic znowu.
No, the referee's judged that the offence took place outside the area.
Dobra, nic nie robię, zobaczymy jak wolne wykonuje typ.
Well, this looks promising in terms of distance and angle. So, a genuine chance to increase the lead.
Zobaczymy, no.
Bale!
Well, conceding free kicks in areas like that are an invitation for the set-piece technicians.
Kto tam stoi? Kto to jest? Saka.
They have to cut this out.
Fajnie, fajnie, super, że już mają kontrę od razu.
Bale gets flagged offside.
Fantastycznie. Mieliśmy jedną akcję, nie? W tym meczu. Wystarczy. Mi się wydaje, że jest. Dobra, lekko do kogoś, żeby zaraz nie przepierdolił tej piłki. Dobra.
Gabriel.
Super, utrzymaliśmy się.
Fernandez. Calafiori.
<laughs> Czemu tak to działa? No, człowieku, no ja bym to lepiej zagrał, no. No nie przesadzajmy, no.
And he's managed to gift it back.
Z tym realizmem, no.
Welbeck. Now it's Eze.
No człowieku, no nie ma takich rzeczy, kurwa.
And this is Welbeck. Saka. Saka! Oh, he's been caught on it here.
Jezus, pierwszej typie, no.
And that's gone loose.
No i oczywiście się tak ułożyło, że mu nie przyjąłem piłki, nie?
Foden. Now that looks a decent ball. And this is Robbie Keane.
Kurwa mać, no.
Oh, he's taken out. That'll be a foul.
Chciałem bez przekleństwa, się nie da. Ej, się nie da, kurwa.
Yellow or red?
Dobra, wyłączam to, pierdolę tę grę.
It is red. Well, the protest continues, but in the end, they are defending the indefensible.
Kurwa mać. Już to jest... Normalnie mu z boku wjechał, normalnie, po ludzku.
Well, Jim, there's only one reason that he would be sent off there. It is the denial of an obvious goal-scoring opportunity.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Well, Peter, I don't think he even had time to blink. This is just a, a spontaneous reaction.
A to jeszcze Magalhaes mi wyleciał. Superowo. Dobra, zróbmy tak. Saliba. W ogóle inne zestawienie byśmy musieli użyć. Change formation, czekaj, czekaj. Coś takiego. Nie, coś takiego byśmy musieli zagrać. To za Sakę wówczas. Salah, nie? Salah. Dobra, nie płacz Salah. Damy radę. Damy radę w dziesiątkę na top sto świata.
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
W ogóle ten Saka miał dobrą akcję.
And it's Scholes.
Tak walnął jak ostatni patała, no.
And he welcomes it in. Timber.
Leć tą kontrą, kurwa, no.
Arsenal making some potentially decisive changes. They weren't waiting around.
Górą chciałem, górą, górą.
Now, can they get him away?
Wy wiecie, co to jest góra? To jest tak.
Zubimendi tries to pass it through.
A bo to jest dół, kurwa, teraz.
And there's the end of the first half.
Się szybko zmienia. Czyli z górą jest w drugim przycisku. Okej. No akcje były, majstry, no, tylko że oni
Here we go again then.
Well, I think they have to be positive despite the scoreline.
kuźwa nie ogarniają, co się dzieje, no.
The one thing they don't want to do, Peter, give away an early goal. But they can't afford to get too cagey either.
No wiedziałem, że on zaraz przepierdoli, nie?
So attack with real devilment, go for that goal and see if they can unsettle them.
No kurwa, czułem to wręcz. Że on zaraz przepierdoli taką akcję, chłop.
Oh, good take in a good area.
O Jezus Maria, no.
Scholes. Fernandez gets a foot in here. Fernandez. Now there's a fine ball. Shoots!
No, brawo, brawo, w dziesiątkę, Welbeck.
It's in! The second half off to a spectacular start.
Ciśniemy. Respekt dla ciebie, panie.
Not a defender in sight. He had all the time in the world.
Some great movement here, and the pass was perfect. All he had to do was just apply the finishing touch.
I no spokojnie, nie denerwujemy się.
Arsenal get themselves back into contention.
Mieć wyjebane będzie ci dane <laughs> w tej sytuacji.
What a difference a half-time rocket from the manager can make.
<laughs> No i widzisz, po co się denerwowałeś, Damianecku?
This is exactly the response he'd be looking for.
There's a beautiful simplicity about this contest.
Po co te całe... No biegnij tam, Welbeck!
Willing running on one side, dogged defence on the other.
Well, the box was just so congested there, Peter.
Mamy kontratak taktykę, tak?
There was absolutely no space to work with.
I czemu ty, kurwa, stoisz tu, kurwa?
Now it's Welbeck.
No.
Well, that'll certainly improve their mood. All the talking, both tactical and motivational, in that half-time dressing room seems to have paid off for the moment, at least.
Ja jebie, ja jebie, kurwa, no. Ja jestem spokojny. Tylko po prostu głośno reaguję. Dla was, dla widza. Gdzie, kuźwa, komu podamy? Tu damy. Do przeciwnika, co? O, nie ma do przeciwnika.
Zubimendi. And here's Welbeck.
<laughs> Je, są... <laughs> Są postępy, chciałem powiedzieć.
And he cuts out the supply.
Kuźwa.
Calafiori. And it's Eze. And Fernandez.
Są...
Spread out to the left.
<laughs> Piękne to było podanie. Ja cię kręcę.
Scholes. Robbie Keane. Now it's Foden.
Dobra, brać. Bier mu tą piłę, no.
They've got to make this nice and quick.
Arsenal needed that. They really needed it.
You know, it was an intervention that had to be made.
Dobrze, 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 dobrze.
Serious trouble lay in store.
It's Salah!
Dobra, strzelaj, bo zaraz przypierdolisz tą piłkę, ty, nie?
It's a loose ball. Oh, he's been caught napping.
Serio.
Well, it's definitely the right attitude and application, Peter.
<laughs> Po co podać czas komuś piłkę?
They've got to keep pushing.
Po co?
They're coming again and again.
Po co takie rzeczy wyrabiasz?
You know, the interest value in this game might just take off from here.
Yeah! Yeah! Chłopie, no! Rozumiem rzeczywistości, ale to jest gra.
Well, that's well seen too.
Przyjmij to szybciej, no.
But it is clear to see that he is not at all happy with that.
Well, that's down to a simple miscalculation.
<laughs> Nie mogę, no podaj mu.
No more, no less.
Dobra, próbujemy się tu utrzymać.
Eze.
Now it's Welbeck. That has not gone well.
Dobrze biegnij, ale nie tak miało być. Nie tak miało być, panie kolego.
Arsenal still have the cards to affect this game.
Well, the manager's got a decision to make here whether he's happy to, to stick or twist.
Nie tak miało być.
Now it's Welbeck.
Yy, Okej. Okay. Ja pierdolę, kurwa.
Timber's cross. Bumps him off it and wins back the ball.
Ja nie wiem, ta obrona tu za łatwo się gra w obronie w tej grze, no.
Bale. Scholes. Well read, nice interception.
Chłop mi biegnie bezmyślnie i zabiera...
And here's Welbeck. No, not quite on the same wavelength.
<laughs> Stój tam dalej, no.
He's having a shot!
Dobrze!
It's a goal! Right back in it! Almost no time remaining. Game still on.
Dziesiątkę trzy razy słabszym składem!
Oh, one moment you're in possession, the next you're picking the ball out of your own net. That one will sting.
A, mam cię!
Well, Peter, they should just never have lost the ball from there, but you have to give credit and fairness to the front-footed pressing too.
<laughs> I mam wywalone, on się niech denerwuje. My grajmy spokojnie.
Made things quite uncomfortable for them.
Jak się nie uda, to się nie uda.
We have ourselves a real game here.
Luzik, albuzik, nic się nie dzieje.
This is exactly the kind of contest you'd expect when you have so much class from both sides.
Zrobiliśmy i tak bardzo dużo na nagrywce.
The next goal is going to be so significant.
Dobrze, dobrze, dobrze. No w końcu.
Well, there's no doubt that they want to win this, Peter.
Ty mi się coś pokazało, jakaś reklama, kurwa, ty.
They'll have to maintain the energy and dynamism until the very end, though.
Jakaś przeglądarka mi się wrywała. Nie widzę pół ekranu, serio, je. Yeah. <laughs> Zwłaszcza...
Now it's Scholes.
Czekaj, no nie widzę radaru, człowieku, no.
Oh, he's going to be disappointed with that.
Teraz kurwa pauzuję, ty.
Goes back. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing.
Dobra, lecimy.
Floated through, and it's Welbeck. Real chance!
Jest, czekaj, czekaj.
Goal! Arsenal!
Widzicie gówno, kurwa, jebane?
Well and truly turned on its head.
Pokazało to w życiu. Nigdy mi się to nie pokazało w życiu.
They forced the error and extracted the maximum punishment.
Nigdy reklama mi się nie pokazała.
Oh, that was beautifully done.
Nigdy mi się reklama nie pokazała podczas tej gry, normalnie.
They were ready to pounce and they were clinical when the opportunity presented itself.
Dobra, nie mam za kogo zmieniać i tak, nie? Dobra, takie, nie wiem, rutynowe może. Na obronę coś, świeżość. Gelesz może, nowy nabytek. Co, kogo my tu jeszcze mamy w ogóle? Odegaard. To jest Odegaard, nie? A, a Havertz już jesteś. Dobra, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, bo mi się pomieszało, mi się normalnie w oczach mieli. A już nie mogę wymienić, tak? Jak chcę, to nie mogę. A, dobra. A to czekaj, to jeszcze... A dobra, nie ma czasu już. Może bym się skupił na tym prawym obrońcu, żeby powymieniać dwóch, nie? Z tyłu. A mogłem, a dobra, trudno, no.
So, time for changes on both sides, actually.
Niech atakuje nas.
Well, there is that saying, Peter, If it isn't broke, don't try and fix it.
Spokojnie. Bez nerwów.
But I suppose you don't want to risk anything in a game like this.
Fernandes, no właśnie, tu jest kluczowe.
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
Fernandes, wstawaj, gramy.
And things are much healthier in their favour.
Nie denerwujemy się.
Mind you, you would have thought that when the last one went in.
Zero nerwów. Ta gra taka po prostu jest.
It's played through for him.
Jezus Maria, zdążył.
Well, the ball just didn't work out for the run that he made.
<laughs>
Uh, they should have done a lot better there. The final ball was very poor.
No to widzisz, taka gra jest i się ma nie denerwować, no. Havertz, no dobra, dobra zmiana to jest.
Havertz is wide and looking to get onto this.
Ale nie, za łatwa jest ta obrona w tej grze, no.
Not the most convincing of passes.
Arsenal can really think about the precious seconds that took off the clock.
Full atak, ja robisz, panie.
No need to overly commit now.
Okej, no. Yy, dobra, spokojnie, no. Dorzucił, dorzucił.
Arsenal moments now away from seeing this one out.
Kurde, jak chcę górą, to tą górą jest chyba drugą stroną, ten drugi przycisk.
Looking to play him in, and he's picked it up out wide.
Wybij, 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 albo...
Mohamed Salah. It's a pretty loose pass.
Dobra, ja nie tutaj chciałem.
Saliba cuts out the pass.
Jezus Maria, no.
Well, they shouldn't be dawdling at this stage. They need to get the ball in the mixer and quickly.
<laughs>
Well, they've got it back in a hurry.
Idzie zwariować, ja wszystko dobrze zrobiłem, nie?
He's a sharp little ball.
Wszystko dobrze zrobiłem.
And the referee brings it to a close.
Serio. To musisz na spokojnie klikać swoje w tej grze i się niczym nie przejmować.
Arsenal can celebrate now. They have exactly what they crave.
No to wiesz, więc takie...
Any reflections on what you've seen, Jim?
Ale ładny mecz dla was nakręciłem.
Arsenal can be really happy with this.
Jestem gotowy na top sto, mi się wydaje nawet.
I saw it as one of these defining games for them, and they showed real character to get the job done.
W tym challenge'u.
A big statement for anyone who might be up next.
Brawa.
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.
Dobry mecz. Po prostu przestałem się przejmować jakby losowymi sytuacjami, nie? Najzwyczajniej w świecie. Jeszcze sprawdzimy, gdzie był najwyżej chłop. Zobacz, zwykły event to jest, English, nie? Pierwszy mecz, co przegrałem, zobacz. Pierwszy mecz, co przegrałem. Chłop pięćset dziewiętnasty, nie? Jakieś różne osiągnięcia. A ja se luźny mecz, pierwszy mecz zagrałem, nie? I już od razu ogień. I teraz to, co się nagrało. No. Ale widzicie, jestem gotowy na ten challenge, nie? Jest tak najbardziej realne wszystko, no. Więc Elo Melo pięć dwa zero, majstry. Ładny mecz. Dziesiątkę wróciłem, ej. Bo ja dwa zero było, było dziesięciu i wróciłem dla mojego widza. Nic w życiu jest niere-, nierealne. Wszystko można zrobić.